Mateusz Kaniowski, pan Marek Garmulewicz, witam serdecznie, oraz pan Jacek Murański. Więc zacznę od tego, panie Jacku, co się stało, bo widzę, że noga jest bardzo czerwona i pokazał pan ją na poprzednich wywiadach.
No, jest bardzo czerwona, ponieważ no, straszny pech nas prześladuje, bo ponad tydzień temu wdało się, prawie 2 tygodnie temu wdało się zakażenie, które było leczone antybiotykami. Ono przeszło w zapalenie, które spowodowało obrzęk. No co, no powiedziałem, że trener Szyszka jest pewnie nie tylko dobrym gościem od gameplanu, ale no to jest też element gameplanu. No to przecież nie było trudno zauważyć tej nogi wczoraj już na media treningu. No i ja bym zrobił to samo. No. Pierwszy low kick w tę nogę spowodował, że cały nasz gameplan się posypał. Tak już znowu trzeba było walczyć tylko na charakterze. No.
A cóż to jest za zakażenie, że mógł pan powiedzieć tak dokładnie dla widzów?
I była taka sytuacja, no tam było nawet podejrzenie sepsy, ale to wyeliminowali lekarze, ale było to leczone antybiotykami. Była taka sytuacja, że tutaj godzinę, no pół godziny, no prawie do godziny przed walką zebrało się konsylium lekarskie i ustalili, że do tej walki mnie nie wypuszczą. No tyle, no, mogę powiedzieć. Ja natomiast podpisałem, mecenas federacji dał mi do podpisania dokument, że wychodzę do tej walki świadomy zagrożenia zdrowia.
A czy może pan powiedzieć nam dokładnie, medycznie, co panu dolega, jakie to jest zakażenie?
No mam to w papierach, ale tutaj przecież nie woziłem papierów. No bo no nie będę teraz, nie chcę przekręcić, no ale jakieś zakażenie, no nie będę.
Ale nie zna pan nazwy. Ale co to z maty panu się to przydarzy?
Tam było tak, coś się stało, no po prostu poszło, no gdzieś pewnie wdało się coś do krwi, no gdzieś jakaś obcierka poszła, coś się wydarzyło, no i dlatego nie czułem na treningu, ale po treningu, kiedy obudziłem się rano, patrzę, noga jest napuchnięta, no to od razu do lekarza, lekarz mi to, żeby wyeliminować możliwość zatoru, zakrzepicy, od razu wysłał mnie nie na USG, tylko na rezonans z kontrastem.
Aha, a wie pan skąd to się wzięło?
Na szczęście tam nie było uszkodzenia mechanicznego, no ale no zakażenie, no zakażenie, no też ta noga jest 2 razy większa, lewa od prawej, tak?
No to widzieliśmy, jak pan wchodził już do oktagonu, natomiast jak to bardzo wpływa na możliwości waleczne takie zakażenie nogi?
No na pewno bardzo, no nie umiał w ogóle ustać na tej nodze, jeszcze tak jak tutaj wcześniej wspomniał, pół godziny, godzinę przed na własne życzenie podpisał, żeby wyjść, bo mówi, nie wypada mi oddać walki bez walki, a że charakter ma, no to postanowił wyjść, a to na pewno samo to uderzenie na samym początku już go osłabiło, noga się zachwiała i to, cośmy mieli tam w planach, co było zaplanowane, jak będzie ta walka przebiegała, no już po prostu nie wyszło to wszystko. No a później z sekundy na sekundę, z minuty na minutę coraz gorzej, no nie umiał ustać już na tej nodze, no i już nie wychodziła ta technika tak jak powinna.
W zapasach bardzo przeszkadza coś takiego?
No w zapasach podejrzewam, żeby żaden zawodnik nie wyszedł do walki, bo to jest zagrożenie, można powiedzieć, życia, tym bardziej jak lekarz powiedział, że raczej nie powinien walczyć, No to tutaj nie ma dyskusji z lekarzem, to tutaj nikt się nie podejmie takiej odpowiedzialności, żeby wypuścić zawodnika do walki.
Co pan odczuwał z tą nogą przed walką? Chodzi mi, czy to był ból, czy pana to...
Wściekłość, no.
A nie, chodzi mi o same odczucia fizyczne.
No ból, który został spotęgowany pierwszym ciosem, no. To wtedy się wszystko mi się rozsypało, no cóż mogę powiedzieć, no. W pierwszej walce Tańcula uderzał mnie w stójce, tam 148 ciosów zadał. W drugiej walce z klinczu tajskiego bił kolana, też tam po około 40 paru, 50 ciosów zadał. No dzisiaj sprawdził mnie Pasut, jeśli chodzi o, no to już jest najbardziej dolegliwa technika, czyli bił mnie pełnymi młotkami, tak? No na co ja oddawałem. Nie będę teraz tutaj gdybał, jest taki sędzia, który by tą walkę puścił do trzeciej rundy. Mogę powiedzieć tyle, że no szkoda, że nie sędziował ten sędzia, który puszczał mi wszystko, bo Robert też był, no był już ciężko było, widać było, że jak sędzia to przerwał, to on spadł ze mnie.
Gdyby nie ta kontuzja, to jak by się potoczyła ta walka?
No zgodnie z gameplanem Marka, no. A ja po prostu nie mogłem, on mnie dusił dwa razy, to praktycznie zapiął to samo duszenie, które Tańcula zapiął mojemu Mateuszowi. Dwa razy. No, dokładnie to samo duszenie. No ja, mając Marka za plecami, ja nie było takiej opcji, żebym ja to poddał, no po prostu musiałem to zerwać. Ja czułem, że on się pompuje, no bo on tam postawił wszystko na jedną kartę, nie?
A gdyby nie ta kontuzja, to inaczej by to wyglądało?
Dbajmy, no oczywiście, no cały gameplan się rozsypał, tak jak Marek mówi, no. No ale to już nie ma co gdybać, to stało się, no stało się, jakiś wyjątkowy pech mnie prześladuje, no.
Ja byłem w szoku, że to, co nie udało się Tańculi, udało się Pasutowi, ale to tylko przez tę kontuzję?
No oczywiście, że tylko przez kontuzję, ale Pasut jest perspektywiczny. Oczywiście, że Pasut zasługuje na walkę z Tańculą, jeżeli Tańcula zdobędzie pas, czego mu w tym momencie życzę, no to będzie ciekawa walka, bo moi dwaj przeciwnicy będą walczyli o pas, no to jest fajne.
Ta komisja lekarska w jaki sposób chciała to zargumentować, że nie może pan Jacek walczyć?
To znaczy najpierw fizjoterapeuci przyszli, powiedzieli, że absolutnie nogi mu nie zatejpują i nie chcą brać odpowiedzialności na siebie, bo jak się coś stanie, żeby oni odpowiadali za to i nie zrobili tego. No, po czym poszliśmy do lekarza. Lekarz powiedział, że też nie powinniśmy, ale Jacek oczywiście się uparł, że on chce walczyć i na własne życzenie chce, żeby go do walki dopuścili. W takim razie lekarz mu dał takie pismo, żeby podpisał, że na własną odpowiedzialność. No i na tej zasadzie dostał tą zgodę, żeby wyjść do ringu.
Na miejscu Jacka pan by walczył?
To znaczy, nie wiem, czy bym walczył, czy bym nie walczył. Byłem też w takich sytuacjach, że cały dzień leżałem obłożony lodem i wieczorem wyszedłem do walki i walczyłem z urwanym barkiem. I też miałem później operację na ten bark, jedną, później drugą. No to ciężko powiedzieć, no to jest charakter, a adrenalina swoje robi, no nie? On był tak nabuzowany, że on nie czuł tego bólu. Dopiero później jak został uderzony, wtedy zaczęło się to wszystko gdzieś tam nasilać, no i problemy było widoczne.
Tylko...
Jedno jest pewne z mojego punktu widzenia, że większość zawodników na czele z Marcinem Najmanem, gdyby miało taką kontuzję i otrzymałoby pierwszego low kicka, to by szukało pretekstu do poddania się. A ja szukałem nie pretekstu, ja tą walkę chciałem kontynuować z szacunku dla widza, szacunku dla tych osób, które płacą za pay-per-view. Po prostu, no i też dla Marka, dla żony. No po prostu nie mogłem sobie pozwolić na to, no, poczułem też taką bezradność, no, po tym pierwszym low kicku. No mówię, no wiedziałem, że to wykorzysta. Ja bym to też wykorzystał. No wiedziałem i że, no tyle, no.
Natomiast wie pan, jak to wygląda przeciętnego widza, który nie będzie oglądał tego wywiadu, który nie wie o tej kontuzji i który widzi, że trzeci raz Jacek Murański wychodzi i przegrywa.
No i w jakim stylu przegrywa?
Dla widza? No w takim, że no, jednak dominacja była pasuta, prawda?
No i co ja na to teraz mogę powiedzieć?
No właśnie pytam pana o to, co pan o...
No mówię, ja przedstawiam stan faktyczny jaki jest. No co mnie interesuje w tej chwili, kto co sobie pomyśli, jeżeli nie ma pełnej wiedzy. No.
Czy myśli pan, że będzie jeszcze czwarta walka w Fejmie?
To jest decyzja Fejmu, nie moja.
Wiem, a jak pan myśli?
Tu od myślenia w Fejmie są...
A pan by chciał tu jeszcze walczyć?
To jest decyzja federacji, nie moja.
Tak. Czy by pan chciał jeszcze walczyć, to już już pana.
Odpowiem tak dyplomatycznie. No gdzieś będę walczył, może nawet jeszcze w tym roku, jak tutaj się to wszystko w ciągu 2 tygodni da zaleczyć, wróci to do właściwych ustawień. Bo my w treningu byliśmy cały czas i my mieliśmy dyspozycję, no tylko to się rozsypało, więc jeżeli obrzęk zejdzie, to wracamy do treningu. Jeżeli wrócimy do treningu w ciągu 2 tygodni, no to tak, to jeszcze prawdopodobnie w tym roku mogę zawalczyć.
Odnoszę wrażenie, że pan głęboko wierzy w to, że gdyby nie kontuzja, to udałoby się wygrać bez większego problemu.
Nie, jakby nie kontuzja, to na pewno by to przeszło do trzeciej rundy, a Robert już nie miał tlenu. No tyle mogę powiedzieć, no tyle, no co mogę więcej powiedzieć. Przecież ja to czuję, on też to czuł, co się działo. On uderzał z góry, ja uderzałem go na korpus, no przecież nie było sytuacji, że ja byłem bezradny, że przyjmowałem. No decyzja sędziego, jak ja już powiedziałem, jest taki sędzia, który by tego nie przerwał. Szkoda, że nie ten sędzia sędziował.
Czyli to nie koniec starego Murana. Dziękuję panie Marku, dziękuję panie Jacku. Życzę powrotu do zdrowia. Dziękuję.
Dzięki.